Cześć, witam was serdecznie. Zgodnie z zapowiedzią dzisiaj jest trzysetny film na kanale Tabacznik i będzie to Q and A, czyli wasze pytania, a moje odpowiedzi. Mogliście zadawać przez jakiś czas pytania na Asku grupy Tabacznik. Link był na Facebooku. Kto nie zadał pytania, no to jeszcze będzie miał okazję, bo za jakiś czas również mam nadzieję, że pojawi się taki film. Ja chciałbym wam podziękować serdecznie, bo to dzięki wam jest te trzysta filmików na, na kanale grupy Tabacznik. No i to właśnie dzięki wam je nagrywam i chcę je nagrywać, mam ochotę je nagrywać, bo wasze opinie dają mi taką energię, żebym mógł tworzyć ten kanał. Na razie sam, ale e, Żmija, Krajeś również pomagają mi jeszcze do tej pory, więc myślę, że im też należą się podziękowania. Mam tutaj wasze pytanka, będę czytał, będę starał się na nie odpowiedzieć. Pytania bez komentarza, jak sama to wskazuje, zostawię bez komentarza. E, dobra, zaczynamy. Pytanie numer jeden. E, co sądzicie o forum e-papierosy forum? Mieliście kiedyś z nim styczność? Ja osobiście miałem styczność z tym forum e, przypadkowo głównie, bo coś szukałem na, na Google'ach e, i mm, czasami wyskakiwało mi to forum, wszedłem, przeczytałem, ale tak, żeby z niego korzystać, zarejestrować się, choć nie, mam w sobie tam konto, ale osobiście z niego nie korzystam, korzystałem tylko z forum e, świat papierosów kropka p l, z którym współpracowałem. Mm, no teraz trochę się uciszyło, bo mam troszeczkę mniej czasu, żeby przesiadywać na forach, ale pozdrawiam świat papierosów kropka p l. E, no i tyle, jeśli chodzi o to pytanie. Zaczynam zabawę z papierosami. Jakiego papierosa kupić dla początkującego? To pytanie nurtuje e, bardzo wiele osób, nawet doświadczonych, którzy radzą młodym e, waperom, młodym w cudzysłowie oczywiście, nie chodzi tu o wiek, tylko chodzi o doświadczenie. E, ja powiem tak, na początek dobrym zestawem będzie bateria Vision tysiąc trzysta e, miliamperogodzin z protankiem na przykład trzy mini. To jest taki malutki papierosek, bateryjka dość długo wytrzymuje, więc myślę, że taki będzie jak najbardziej e, ok. E, dobra, następne pytanie. Jaki był twój pierwszy e-papieros i mod? Moim pierwszym e-papierosem, jak już pewnie pamiętacie albo nie pamiętacie, bo jesteście tu nowi, jest, właściwie był e, Trendy Taki watkowy. To jest Blue jeden chyba, jak z tego co dobrze pamiętam. To był papieros, od którego tak naprawdę wszystko się zaczęło. A jeśli chodzi o mody, był to Klon Pancera, ten popularny Klon Pancera e, i Dripper e, Mutation X. E, kolejne pytanie. Ile pieniędzy wydajesz na akcesoria do modów i e-papierosów? Mm, ciężko jest określić, bo na niektóre rzeczy mam rabaty ze sklepami, z którymi współpracuję, niektóre rzeczy dostaję do recenzji, e, więc no ciężko mi jest określić, tak? Mm, nie wiem, ile miesięcznie wydaję. Teraz sobie założyłem, <clears throat> że tak ym, stówkę miesięcznie na sprzęt będę przeznaczał, żeby mieć też co kręcić, żebyście wy mieli co oglądać, a tak ogólnie no to niestety nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Następne. Mogę nagrywać z tobą odcinki. Nazywam się Mateusz, no i nazwiska nie powiem. Powiem tak, była rekrutacja, rekrutacja też będzie, więc y, musisz po prostu śledzić i jeśli przejdziesz pozytywnie rekrutację, nie mam nic przeciwko. Następne pytanie. Jak oceniasz Protanka trzy mini? Tak jak już powiedziałem w zestawie dla początkujących, jest to fajny e, e, parowniczek, mały, wydajny. Niestety trochę pije tego likwidu, ale jest naprawdę, naprawdę super. Żeby nie to, że przyzwyczaiłem się już do większych, to bym na pewno z tego wapował. Aczkolwiek e, to jest raczej zestaw dla tych, którzy mało wapują, bo no strasznie bardzo szybko idzie płyn. E, następne pytanie. Czy jesteś z Łomży? Jak długo zajmujesz się e-papierosami? Zapytał Piotr tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Po pierwsze, jestem z Łomży. Po drugie, e-papierosami tak e, hobbystycznie zajmuję się od około półtorej, dwa lata. A pierwszą styczność z e-papierosem miałem trzy lata temu, kiedy był to właśnie trendy e, Blue One, Blue jeden. Dobra, next questions. E, witam, od dłuższego czasu mam problem z kaszlem, od jakiegoś miesiąca przerzuciłem się na słabsze liquidy i do tego wszystko się zaczęło. Nie jestem pewien, czy to alergia na jakiś jeden składnik, czy ponownie muszę zmniejszyć miligram nikotyny. Na pewno nikotyna to nie jest, bo choć może jest jakieś uczulenie na nikotynę, aczkolwiek słyszałem, pracując w Ciggerze, że jeden z klientów zatruł się e, liquidami. Co się okazało? Uczulony był na glicerynę lub na glikol e, i to było powodem jego zatrucia, więc jest no możliwe, że jest uczulenie na któryś ze składnik likwidu. Najprawdopodobniej gliceryna lub glikol. E, nikotyna prawdopodobnie też, ale no bardziej stawiałbym na te dwa podstawowe środki. E, no ale to już trzeba było skonsultować się z lekarzem lub farmaceutą.
Czy farmaceuta to tak a propos, bo żeby tylko nie wprowadzili tej nowej ustawy o, o tym, że to będzie produkt farmaceutyczny. No ale nieważne. Co do Spinnera dwa. Staram się nie komentować takich pytań. Eee, ciągle denerwują mnie, jak ja patrzę na grupach na Facebooku, są pytania, jaka góra do, jaka góra do, jaka batka, jaka coś. Trzeba samemu określić, yy, brać pod uwagę wygląd i brać pod uwagę to, jak będziemy korzystać, ile będziemy korzystać z tego e-papierosa. Ja do Spinnera dwa najbardziej pasował mi yy, Emo. Emo od Kangertecha był bardzo fajny, gwint miał zewnętrzny, więc nie trzeba było bawić się w żadne tulejki. W jakich proporcjach dodawać gliceryny, jak się robi liquid? Marian spytał. Marianie, powiem Ci, że musiałby poszukać na forum, bo ja robiąc liquidy robię już z gotowych baz, więc nie jestem w stanie Ci powiedzieć, jakie mają być proporcje i mówię to szczerze, żeby nie lać wody. Jaki jest najlepszy liquid? No i to pytanie podobnie jak jaki jest najlepszy papieros. Bardzo ciężko jest określić, jaki jest najlepszy. Musiałbyś po prostu spróbować kilka, ewentualnie obejrzeć recenzji na kanale i wtedy sam dojść do wniosku, który tak naprawdę jest taki naj, naj, najlepszy. Nie ma raczej najlepszego, są dobre, są gorsze. Wiadomo, w owocówkach jeden będzie najlepszy, w miętówkach będzie jeden najlepszy i tak dalej. Jaki parownik do Vaprusz stylisz tak do pięćdziesięciu złotych? Kolejny, czyli Aerotank, pół Aerotank, nie Aerotank, tylko kangertech Emo. A w sumie to Aerotank jest. Skąd masz tyle hajsu na sprzęty i co polecasz do Nemka Dripper? Skąd mam hajsu? Hajs mam z pracy, dzięki której zarabiam pieniążki. Eee, od razu mówię, jeśli chodzi o hajs z YouTube'a tak zwany, nie ma tego dużo. Ma pieniądze z YouTube'a, które do tej pory zbierałem, eee, przeznaczyłem na sprzęt. Zakupiłem dwie lampy, które mnie tutaj oświetlają, tu mam dwa cienie. Eee, kupiłem sobie lepszą kamerę. No obecnie musiałem niestety ją oddać, bo miałem z nią problemy. E, nagrywam starym sprzętem, więc jakość może być też niezbyt powalająca. E, no, a jaki polecam dripper do Nemka? E, dobrze, dripper do Nemka, czyli do Nemesisa prawdopodobnie. E, to już trzeba się spytać na przykład Edymka, bo ja modami tak średnio się zajmuję i stronię od tego tematu, przynajmniej na razie. Ile już wapujesz po pełnym odstawieniu analogów? Wapuję dość długo, analogów nie odstawiłem. A papieros to jest bardziej dla mnie taka alternatywa. Jeśli nie mogę wyjść z pracy na papieroska, to po prostu idę sobie na zaplecze, wezmę sobie parę buszków. Eee, no i tyle.
Czy będzie recenzja Joyetech Ego One? Ehm, raczej nie będzie, bo nie mam zamiaru wydawać takiej, takich pieniędzy na taki sprzęt, bo musiałbym odkładać na niego troszeczkę, a wiadomo, są też inne wydatki. Zatem jakoś nie jara mnie za bardzo ten Joyetech samym wyglądem, więc, więc raczej nie będzie, aczkolwiek nie wykluczam. E, siema, udostępniacie inne strony z papierosami na swoim fanpage'u. E, tak, udostępniam pod warunkiem, że spełnia kilka warunków. E, przytoczę kilka z nich. Jest to oczywiście strona założona przez osobę pełnoletnią. E, nie jest ta osoba związana z tak zwanymi e, gimbusami, bo to mnie naprawdę drażni. E, I musi być treściwa, musi być ładnie wyglądająca, schludna, bo myślę, że mój fanpage jest taki, więc tego samego bym wymagał. Eee, no i tyle w tym temacie. Pozdrów mnie na Q and A Mateusz J. Pozdrawiam cię serdecznie na Q and A i chmureczka leci dla ciebie. Dobra, kolejne pytanie. Jakiś pół roku temu zapowiadaliście film, na czym pracujecie, kiedy go nagracie, wstawicie? Spytał Szysza. Powiem ci tak. Eee, pamiętam, że była taka obietnica i obietnica będzie dotrzymana. Tylko na razie potrzebuję jeszcze jednego kamerzysty, żeby nagrał mnie z boku, jak to wszystko wygląda. Na pewno będzie jakiś making of kiedyś był, ale teraz zrobię taki jeden treściwy. A kiedy to będzie, nie jestem w stanie powiedzieć, bo jestem trochę zapracowany. Kiedy będzie, kiedy nagracie recenzję Joy, kiedy będzie recenzja baterii Vision Inno? Już jest na kanale i właśnie na nim sobie teraz tutaj kulturalnie wapuję. Vision Inno i Phoenix yy, Odin. Taka wielka tubka. Bardzo fajnie średnicowo pasuje w ogóle. Kiedy nagracie recenzję Joytecha Evika? Nie mam pojęcia. No, wolę powiedzieć, że nie mam pojęcia, nie chcę nic obiecywać, bo będzie jak zawsze. Uważasz, że nastolatkowie minus osiemnaście nie powinni palić papierosów? Jeśli tak, to czemu? Sam odpowiedziałeś sobie na swoje pytanie, zadając te pytanie. Po pierwsze, poniżej osiemnastego roku życia niewskazane jest, żeby używać e-papierosów czy jakiegokolwiek wyrobu tytoniowego, czy też alkoholu, bo są to osoby niepełnoletnie. W dzisiejszych czasach jeszcze mój rocznik jako tako, ale w dzisiejszych czasach te bardzo młode roczniki, którzy powoli już stają się pełnoletni, czyli wiek siedemnaście osiemnaście, no niektórzy mają siano w, siano w mózgu, nie mówię, że wszyscy, ale są tacy, którzy po prostu dla szpanu, słychać w wiadomościach, co dzieje się z dopalaczami i kto pada ofiarą. Ofiarą padają osoby niepełnoletnie, bądź takie, które mają świeże osiemnaście lat, więc ja myślę, że papierosy dla osób poniżej osiemnastego roku życia są Niepotrzebne, niewłaściwe. Eee, I przez takie też osoby właśnie w wieku szesnastu lat, piętnastu, którzy mają jako, jakimś cudem zadobyły tego papierosa, są problemy. Są problemy właśnie w postaci tych nowych ustaw, bo urząd dopieprza się do wszystkiego, co może. Eee, no i właśnie przez to, że coraz więcej małolatów posiada papierosy, chodzi po mieście sobie, pufa. Eee, no i właśnie przez to te ustawy są, więc sorry drogie gimbusy, ale przez was będą takie zakazy, bo będą, że odechce wam się korzystania z tych papierosów na przyszłość. Ile macie razem e-papierosów? Kolejne pytanie. Nie mam pojęcia. Jeśli chodzi o zestawy, mamy ich mało, ale jeśli chodzi o drobnicę taką, że oddzielnie parowniki i oddzielnie baterie, trochę tego jest, więc nie jestem w stanie tego określić. Trochę jest, myślę z trzydzieści, czterdzieści może. Połowa pewnie nie działa i tak. Skąd się wzięło zafascynowanie papierosami wobec was? Eee, powiem swoją historię, bo ja byłem świeżo po operacji, nie mogłem wyjść z domu na papierosa zwykłego, nawet na balkon. No a chciało się palić, więc wtedy zamówiłem sobie Trendy Blue jeden, bo to był początek. Nie bardzo się znałem, skusiła mnie cena, dlatego też wziąłem właśnie tego e-papierosa. I jakoś to się zaczęło. Później zapoznałem się ze Żmiją, Żmija podłapał to, nagrał recenzję King and Cigar. No i tak naprawdę to tak się potoczyło. Taka krótka historyjka. E-papierosy są rakotwórcze. Mm, powiem tak. Ogólnie nikotyna e, wpływa na ośrodkowy coś tam mózgowy, coś tam, coś tam. E, wszystko jest złe, wszystko w dzisiejszych czasach rakotwórcze. No nie mówię, że niektórzy się śmieją, że powietrzne jest rakotwórcze. Jest rakotwórcze wszystko. E-papieros zapewne też, ale pojęcia za bardzo nie mam. Zaraz wyskoczy ktoś, ale przecież zerówki i w ogóle. Eee, od papierosów może się jedynie gromadzić woda w płucach, ale na przykład yy, załóżmy, była taka sytuacja. Ktoś powiedział, że od papierosów gromadzi się woda w płucach, bla bla bla, co będzie, jak w płucach będzie woda. A proszę sobie iść do e, sauny. Sauny tej takiej e, parowej. I ciekawy jestem, ile tam się nawdychacie pary, z której, która skropli się w waszych płucach. I proszę mi nie pieprzyć głupot, że od e-papierosa zbiera się woda w płucach, bo będąc przez dwie minuty w takiej łaźni parowej, czy saunie parowej, jak zwał, tak zwał, zbiera się o wiele więcej tej pary niż w takim paleniu codziennym.
No, to już tyle, jeśli chodzi o to pytanie, to zbieranie się w płucach wody. Wszystko się skrapla, ta woda i tak będzie. I z kaszlem to później wszystko wyleci. Eee, witam, czy mógłbyś zrobić recenzję jakiegoś likwidu od Collinsa? Ale są przecież recenzje likwidu od Collinsa. Jest Nougat chyba i jest Cola, Energy Cola, jak się nie mylę. Wapujemy czy się opierniczamy? No kurde, wapujemy, nie? Będziesz robił jakieś likwidy, konkursy na likwidy czy parowniki? Trochę pytanie mi się mylą, bo jest godzina w pół do dwunastej w nocy, więc no trochę już oczy są przespane. Będę robił konkursy na likwidy i parowniki, bo mam likwidy i mam zestawy, których nie używam, a chętnie bym się ich pozbył, więc pewnie jakiś konkursik będzie. Kiedy? Nie wiem, ale będzie. Eee, co sądzicie? Oj, tu jest link, nie będę tego patrzył. Kiedy, od kiedy palisz, co sądzisz o wapujących gimnazjalistach? Palę dość długo. Sądzę o wapujących gimnazjalistach, to już było wcześniej, ale powiem, że po prostu dla mnie to jest szpan. Chęcia bycie, byciem fajniejszym. Mam pytanie, kiedy będzie jakiś konkurs. To było. Ile spaliście w sumie litrów likwidu? Pozdrawiam. Nie mam pojęcia, bo było tego bardzo, bardzo dużo. Jak zaczęła się twoja przygoda z papierosami oraz fajkami wodnymi? No to z papierosami już mówiłem, a z fajkami wodnymi po prostu chciałem udowodnić mojej mamie, że fajki wodne to nie narkotyk. No i tak się zaczęło. Masz dzieci? Ile masz lat, gdzie mieszkasz, czym zajmujesz się na co dzień, bo z YouTube'a w dzisiejszych czasach trudno się utrzymać. E, mam dwadzieścia jeden lat, mieszkam w Łomży, na co dzień pracuję w Euronet. E, z YouTube'a czy ciężko się utrzymać? Da się utrzymać, tylko akurat ja się nie utrzymuję z YouTube'a, bo tak jak już mówiłem, pieniądze z YouTube'a idą tylko i wyłącznie na sprzęt. Teraz planuję zakupić sobie jakiś e, fajniejszy stabilizator obrazu, żeby to ładniej wyglądało, dlatego teraz zbieram właśnie ten stabilizatorek e, i zbieram na lepsze oświetlenie i na lepszy obiektyw. Jaki jest twój ulubiony zestaw, jeśli chodzi o papierosa? Nie mam ulubionego zestawu, biorę co jest pod ręką, jeśli potrzebuję, gdzieś idę dalej, to po prostu biorę większy baniaczek, jeśli jestem w domu, to raczej palę, wapuję na małych. Chciałbym jakiś zestaw moda elektronicznego, nie chcę bawić się w kręcenie grzałek, yy, co poradzisz? To do bardziej pytanie do Edymka i jego się powinien spytać, bo ja modami się nie zajmuję. Yy, jeśli ktoś pali papierosy i zawsze liquid zawartości nikotyny zero miligramów, jaki to ma wpływ na zdrowie? Proponuję zapytać wujka Google, bo nie chcę mi się odpowiedzieć na takie pytania.
Bo dla mnie palić zerówki, no kurde, po co? Dla smaku. No rozumiem, też palę dla smaku, ale ja mam trochę tej nikotyny w tym likwidzie zawsze. Jak się razem dobraliście cała ekipa? No to było tak, że po prostu e, poznałem się ze Żmiją przypadkiem na jakiejś tam imprezie, zobaczył moje filmy, chciał spróbować, no i tak to wyszło. Eee, ile masz parowników w swojej kolekcji? Jest tego od groma. Kiedyś wrzucałem zdjęcie, teraz jest dwa razy więcej, więc jak ktoś znajdzie, to może zobaczyć. Co myślę o Zephyrus? Dobre to. Widziałem ten parownik, ale nie wypowiem się. Czy można zrecenzować Anyvape Sub O M osiemdziesiąt watów? Prawdopodobnie tak, bo widziałem tą bateryjkę, ale nie obiecuję. E, jaki sprzęt polecić na początek? Chodzi mi o boksa albo o moda. To, to pytanie również do Edymka. E, czy na baterii P jeden będzie był protank dwa trzy? No pewnie, że będzie. Dlaczego by nie? Przecież tam są grzałki jeden osiem ohma chyba. Czy dwa i cztery, więc będzie normalnie chodził. Zresztą na którejś recenzji jest, jak mam baterię P jeden i protanka chyba trójkę mini czy dwa mini, nie wiem. Co sądzisz o liquidach Ebul? Ja osobiście Ebula nie próbowałem. Żmija z Krajsiem próbowali. Był to jeden liquid tylko. Pardon. I wyszedł słabo. Mam pytanie, lepiej kupić grzałkę V O C C czy zwykłą do protanka trzy mini? V O C C? Pierwsze słyszę. Czyli zwykłą grzałkę. Możecie testować tańsze liquidy typu Liquider, Sensation, Bills, Ebul, King, E-Cigar. O Liquiderze nie słyszałem. Sensation jest jedna recenzja. W Ostrołęce jak będę, to jeszcze zaopatrzę się. E, Billsa mam, więc też będą recenzje. E, Ebula nie mam i Kinga Cigar nie mam, choć Kinga Cigar recenzowaliśmy Banana jeszcze z Maćkiem i ze Żmiją. Eee, nie wypadł za fajnie, ale może coś będzie. Jak pozbyć się smaku grzałki w Volish Black? Odsyłam do filmiku czyszczenie grzałki. To było tylko, no myślę, to było około czterdziestu pięciu, siedmiu pytań, więc no jak na mnie na razie jest sporo. Eee, dziękuję serdecznie, że zadaliście sobie trud, zadając te pytania. Mam nadzieję, że mniej więcej odpowiedziałem na niektóre z nich dość konkretnie. Filmik jest bardzo długi, pierwszy chyba w historii kanału. Eee, dziękuję tym, którzy wytrwali do końca. Konkursik pojawi się niedługo. Eee, tak jak już obiecałem. Ja jeszcze raz chciałem Wam serdecznie podziękować za te trzysta filmów, bo naprawdę to dzięki Wam. Eee, no i tyle no. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do kolejnych e, już recenzji liquidów, e-papierosów i pojawią się poradniki. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.